Halo, cześć, dzień dobry wariaty, witam was w tym nowym odcinku. Tak jak obiecywałem, pokażę wam dzisiaj room tour, czyli mój nowy pokój, moje nowe mieszkanko, można tak powiedzieć. Więc wchodzimy do środka, tak tutaj wszystko się prezentuje. Będę trochę jak taki Jacek Gadzinowski. Ogólnie cały ten dom podzielony jest na trzy mieszkanka. Tutaj jest mieszkanie Kuby, który właśnie nagrywa ten materiał. Tam jest mieszkanie Czarka. <laughs> Siema Czarek.
Cześć, co tu się dzieje?
No właśnie, teraz pokażemy siema Ania.
I Ani.
To są moi nowi sąsiedzi właśnie, Czarek z Anią.
U nas nie można nagrywać w ogóle.
Chodźmy zobaczyć tutaj szybko, co tu się dzieje.
Sytuacja, sytuacja prywatna.
No, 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 no.
Czekaj, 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 ubiorę się.
Ło, króca, no chyba jednak nie wchodzimy, bo... <laughs> Wiecie co, to...
Nie no.
Poczekam aż posprzątają chyba.
To nie jest tak, że my brudzimy czy coś.
No, ja myślałem, Ania, ty jesteś taka, wiesz, porządna kobieta i sprzątasz na bieżąco.
Właśnie. No ja mam właśnie, no ale zobacz.
Ani jest ten
No.
Dobra, Radek.
krzesło i akurat krzesło jest czyste.
Nie będziemy pokazywać ich w złym świetle.
Tak.
Tak, tak, to przyjdziemy później, jak posprzątają. Także do zobaczenia później, do zobaczenia sąsiedzi. E, tutaj mamy taką naszą, powiedzmy, pralnię. Po prostu stoi pralka i tu będziemy sobie prać rzeczy. I tak wszystko nosimy do głównego domu w sumie, ale...
Ja chciałam powiedzieć, że to mnie zawsze straszy, jak tutaj wchodzę wieczorem.
Dobra, idziemy dalej. Tak więc jak widzicie, to jest moje mieszkanko. Stop, tu rządzi Radek, nakleiłem sobie tak, żeby było śmiesznie. I tutaj mam łazienkę. Taką łazieneczkę.
Oh shit.
Jeszcze, o kurde, <laughs> zapomniałem o tym. E, tutaj jak coś, dałem, dałem sobie sztućce, bo kupiłem sobie nowe. I chciałem, żeby te naklejki wszystkie z tego, o, odchodzą teraz. Poodchodziły, bo nie chciałem one zejść tak, wiecie, jak je szkrobałem sobie paznokciem. Dlatego niech się trochę jeszcze namoczą i wieczorem zdejmę te naklejki. No łazieneczka jest taka sam raz na jedną osobę. Wkurzające jest nie to okno tutaj, bo nie otwiera się jakby, nie ma takiej tej blokady, tylko można je otworzyć nie tak całkiem tak tu, tam, a potem nie ma go jak zamknąć, bo no jestem za niski najwidoczniej, dlatego jest tylko taki lekki lufcik, jak to się na Śląsku mówi. No co, jest kibelek, może zamknę. Jest wanna, wanna trochę też mnie wkurza, bo jak widzicie, jak tutaj stanę, to za każdym razem zapominam, że jest tutaj ten skos i zawsze wstaję i robię bum. <laughs> No i widać nawet, o, nawet widać ślady chyba od mojej głowy. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale widzicie takie brudne ślady? To moje uderzenia co wieczór. No, no, to była łazienka. Tutaj to, co widzicie, to są wszystkie moje rzeczy, które zwiozłem na ostatnim odcinku razem z tatą. I nie miałem czasu niestety jeszcze ich rozpakować, bo ciągle tutaj, wiecie, praca w grze, team X, nagrywamy filmy, ciągle coś się dzieje. Kuba może potwierdzić, że tak cały czas coś od rana do wieczora się tutaj dzieje. Ale mam nadzieję, że dzisiaj właśnie uda się mi tutaj to rozpakować, chociaż częściowo. I to jest taki pokój, na pokój, no nie wiem, jadalnio, salon, tu jest taka część yy, kuchenna. Tu już sobie rozpakowałem trochę rzeczy, tu mam jakieś takie chemię, oj, <laughs> tego nie pokazujemy. Yy, tu mam jakieś takie jedzonko sobie spakowałem, tu mam jakieś szklanki, jeszcze pamiątka moja z pracy w K F C.
I co? No tu jest taka kuchenka. E, tu była jeszcze lodówka, ale no niestety Ania z Czarkiem mi podwędzili, także muszę ją kiedyś odzyskać. Tu jest mój słynny przycisk, który robiłem razem z Pawłem. E, odcinek możecie zobaczyć gdzieś tu w karcie, jak robiłem ten przycisk. Tu jest taka kanapa dla gości na chwilę obecną. E, tu jest deska do prasowania, sobie już stoi, ciężarki. Jeszcze ani razu ich nie użyłem. <laughs> I tutaj jest, moi drodzy, najważniejsza rzecz. Jak zrzucę te wszystkie rzeczy stąd, to zobaczycie, że dostałem coś super. Dostałem trzy przesyłeczki od firmy ProGamer, także bardzo, bardzo wam dziękuję. Dostałem biurko gamingowe, nie jestem co prawda gamerem, ale biurko się oczywiście przyda, bo chcę zacząć właśnie robić live'y dla was, jak już tylko podepną, podepną nam tutaj internet, bo mamy na razie z tym problem. I dostałem jeszcze nowe krzesło! O! A, a tu nie ma rysunku. Tam jest. <laughs> Do góry nogami, ale jest. Dostałem nowe krzesło Maverick Plus. Jak właśnie wejdziecie na stronę ProGamer, to zobaczycie, że mają też ofertę, teraz już nie tylko krzesła, nie fotele gamingowe, ale również biurka. To wszystko będziemy składać. Mam nadzieję, że Kuba mi pomoże. Okej, super. <laughs> No i ogólnie tak to tu wygląda, jest straszny bałagan, a tu jest główna część mojego mieszkania, czyli moja sypialnia. I wygląda to tak, że mam tutaj, o, tu nie ma przynajmniej echa. Mam dwa łóżka, to jest łóżko, które przywiozłem z mojego starego mieszkania, mogliście zobaczyć w poprzednim filmie, jak je przewoziliśmy. To jest moje nowe łóżko, na którym nie chcę spać, bo materac jest strasznie miękki, ja lubię spać na twardym materacu, ale będzie to łóżko dla gości, gdy na przykład odwiedzi mnie rodzinka, albo w końcu znajdę dziewczynę, co jest mało prawdopodobne, no to będę mógł tutaj sobie kogoś gościć. Ewentualnie Kuba, jak wiecie, no znudzi się mu u siebie w mieszkaniu, to może wpaść do mnie na noc. Mam tutaj widok, nie wiem, czy to będzie widać, ale jak puszczę tutaj Kubę, to zobaczycie, jaki mam widok z okna. Mam centralnie widok na cały podjazd, na cały dom właśnie X. I mogę kontrolować tutaj, co robią wszyscy z teamu X, gdy myślą, że na nich nie patrzę. Zobaczymy się za jakieś, nie wiem, dla was to będzie, jak to mówi Stewart, pięć sekund, a dla mnie to będzie jakieś pięć godzin. Jak wszystko tutaj rozpakuję, wszystko znajdzie swoje miejsce, rozłożymy biurko, rozłożymy nowy fotel i zobaczycie, jak to wygląda, więc widzimy się za pięć sekund. Trz. Witamy! Eluwina, witam w moim nowym pokoju, właśnie wszystko posprzątałem. Trwało to was pięć sekund, u mnie to trwało ile? Chyba pięć dni temu nagrywaliśmy, jakoś tak, chyba pięć sześć dni. Nie ma czasu tutaj cokolwiek robić dla siebie, bo wszystko wiecie, Team X, Team X, napierdzielamy, działamy, trzy filmy dziennie i tak dalej. Ale w końcu się udało. Jesteśmy, zapraszam was. Specjalnie dla was posprzątałem, <laughs> a tak naprawdę nie mam czasu bałaganić. Tu już widzieliście tą część pokoju, tu jest łóżko pościelone. To też się w sumie nic nie zmieniło, po prostu rozpakowałem wszystko do tych szafek, które miałem. Tu jest komoda z mojego starego mieszkania.
Też wszystko tutaj rozpakowane. E, przywiozłem ze sobą z domu książkę Gordona Ramsaya, mojego kulinarnego mistrza, ponieważ stwierdziłem, że chciałem zrobić taką serię kulinarną, gdzie będę robił codziennie jeden przepis właśnie z tej książki. Czy się uda? Zobaczymy. Mam nadzieję, że taka seria wypali. I co? Najważniejsza rzecz obecnie w moim mieszkaniu to to, co dostałem właśnie od firmy ProGamer, czyli nowe biurko i nowy fotel Maverick Plus. To mój poprzedni fotel, więc teraz mam dwa, mogę sobie wybierać, na którym dzisiaj będę siedział. Oba są bardzo wygodne, ten jest trochę większy i trochę, można powiedzieć, głębszy i ma troszkę inne siedzenie, ale ogólnie są mega wygodne, także polecam. Kuba coś o tym wie, bo również dostał fotel, więc pewnie teraz potwierdzi, że krzesła są mega wygodne. Dostałem również od nich, tak jak mówiłem przed chwilą, biurko z podkładką LEDową. Teraz wam nie zapalę, bo jeszcze nigdzie nie mam komputera, nie mam jednostki, to dopiero jest w planie. I próbowałem tutaj przed nagraniem <laughs> przybić sobie do ściany yy, tą tutaj moją pamiątkową tablicę z artykułem z gazety. No ale niestety, jak widzicie, z marnym skutkiem. Ktoś do mnie dzwoni. Bo zaczęliśmy nagrywać, no i niestety spadło. O, to jeszcze brakuje więcej części. I co? Tutaj chyba już nic... Aha, tutaj jeszcze wisi tablica z fanartami, którą również przywiozłem ze starego mieszkania. Ta na szczęście jeszcze nie odpadła i trzyma się chyba dobrze. Miejmy nadzieję, że w nocy się nie obudzę z takim, wiecie, puf, wielkim hukiem. Tutaj moją siostrę muszę przeprosić albo poprosić, że kupiła mi nową antyramę. No niestety. Stało się. No i co? Tutaj chyba się nic nie zmieniło, poza tym, że jest porządek, jak widzicie. Są dwa fotele, których pewnie nie będę używał, tak samo jak w starym mieszkaniu. Jest kuchnia. Co tu sobie nowego kupiłem? Kupiłem sobie takie coś jak na ociekacz. Ociekacz do naczyń. No i co? Tam jest jeszcze mój przycisk, którego nie mam niestety gdzie wsadzić do mojego pokoju takiego tego biurowo-sypialnianego, bo nie mam po prostu takiej ściany, gdzie mógłbym go powiesić, więc na razie sobie leży tutaj. Jest też kanapa. E, jeszcze muszę sobie kupić jakąś taką szafę, jakąś takie ubrania, wiecie, typu kurtki, bo na razie wszystko tutaj wiecie. Tu na krześle, e, tam sobie leżą jakieś dwie takie bardziej zimowe kurtki. Jest deska do prasowania, z której czasami korzystam, jak prawdziwy mężczyzna i żelazko. I tutaj sobie zrobiłem taki schowek, mam wodę, mam kolę i hantelki, których nie używam, bo nie mam czasu. Tak samo z moim bieganiem ostatnio nie jest najlepiej, bo już w sumie dwa tygodnie nie biegałem, ale no, do tego jeszcze wrócimy. I moi drodzy, to było chyba na tyle w tym odcinku. Kolejny odcinek, jaki chciałem wam tutaj pokazać, to jak już cały pokój sobie urządzę, jeszcze chciałbym tutaj zrobić parę rzeczy, o których wam nie mogę teraz powiedzieć, ale mam nadzieję, że tak za tydzień wszystko będzie gotowe i wtedy tutaj zaproszę członków Teamu X i pokażę im, jak mój pokój ostatecznie wygląda i zobaczymy ich reakcję. Także to by było na tyle, zostawcie oczywiście łapki w górę, subskrybujcie, wpadajcie koniecznie na mojego Instagrama, tutaj będziecie go mieli podanego i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, siema. Trzu.